Łukasz Jarosz na 22. gali DSF Kickboxing Challenge. Nowy Sącz, twoje tereny, muszę przyznać, kawałek czasu mnie tu nie było, ale generalnie to są świetne tereny i chyba rzeczywiście no, chce się tu trenować i chce się żyć.
Tak, kickboxing żyje, przepraszam, Nowy Sącz żyje kickboxingiem już od dawnych lat. Tutaj kickboxing był na piedestale, można powiedzieć, że tak, po sąsiedzku, po drugiej stronie góry znajduje się Rabka Zdrój, 60 km od Nowego Sącza. Właśnie przed chwilą wspominałem, że na tej hali tutaj w Nowym Sączu zdobyłem pierwsze mistrzostwo Polski w full kontakcie, bodajże chyba w 2002 roku.
A lepiej walczy się u siebie czy na wyjeździe?
Znaczy, dla mnie to jest bez różnicy. Często właśnie ta atmosfera na wyjeździe bardziej mnie mobilizuje. Mam gdzieś w sobie tą złość sportową, czy walczę u siebie, czy walczę gdzieś na wyjeździe. Nie ma to dla mnie znaczenia.
Od ostatniego czasu minęło chwilę, bo pod koniec lutego zdaje się chyba właśnie wygrałeś ten pojedynek z Wendelem. To powiedz w takim razie, jakie generalnie są plany, kiedy zobaczymy ciebie ponownie i czy to będzie właśnie, czy to na pewno będzie DSF?
Plany są takie, że walkę w DSF mam stoczyć w październiku, czyli na jesień, ale tak konkretnie jeszcze nie wiem, gdzie, nie wiem na pewno jeszcze z kim.
Mhm.
No, na pewno na jesień.
No na pewno zmieniły się plany na ten rok, bo przecież dużo się mówiło o tym i jakby też jeden był to z powodów, dla których ciebie sprowadzono, żeby był ten pojedynek z Marcinem Różalskim, który postanowił, że jednak kończy karierę. No to jaki jest nowy cel?
To znaczy ja cały czas mam nadzieję,
Zmieni zdanie.
że Marcin zmieni zdanie. No, chciałbym tej walki. Zresztą już wszyscy wiedzą, że ja bym tej walki chciał. No tutaj trzeba jakoś, nie wiem, do Marcina podejść, czy on rzeczywiście już zakończył karierę, czy jeszcze się da namówić na walkę ze mną.
Zadzwonię do niego teraz.
Nie wiem, chciałbym tej walki, no ale tu trzeba uszanować decyzję Marcina. Wielka postać sportu walki w Polsce. Jeżeli postanowił skończyć, trenować, walczyć, znaczy trenować na pewno nie, ale walczyć to trzeba ukąć czapkę, ściągnąć i uznać to za dobre.
Na pewno jesteś solidnym argumentem dla niego, żeby jeszcze stoczył jeden pojedynek, ale wiem, że drugim argumentem byłoby dużo zer. Marcin wymaga wielu zer, żeby wrócił, więc zobaczymy, jak się to potoczy. Powiedz w takim razie październikowy DSF, a czy jest opcja dla ciebie, żebyś walczył również gdzieś poza DSF?
Na razie nie mam takich propozycji, no słuchajcie, no jakby nie było, mam 40 lat, tak?
Mhm.
Tu mam podpisany kontrakt na trzy walki, jedna już się odbyła, jeszcze dwie. Niezłe pieniążki mam mieć za to zapłacone, więc ja wiem, czy ja będę jeszcze gdzieś coś szukał. No zobaczymy, jestem otwarty oczywiście na propozycje. Oczywiście, tak jak powiedziałeś, no trzeba liczyć zera, zwłaszcza <laughs> w tym wieku, jak najbardziej.
Zwłaszcza w tym wieku. Czy dzisiaj w Nowym Sączu jest jakiś taki pojedynek szczególnie, na który czekasz?
Właśnie walczył Rafał Durek, wiem, że chyba wygrał walkę, ale nie widziałem.
Tak. TKO.
No to fajnie, bardzo mu gratuluję. I czekam jeszcze na Mazurkiewicza, też świetna walka. Na pewno będzie świetna walka, może uda mu się odwdzięczyć za Łukasza Pławęckiego. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? A, no i na Maxa Blatkiewicza czekam, oczywiście, że tak.
Słyszałem, bo akurat robiłeś wywiad wcześniej właśnie, że w Krakowie walczyłeś z kontuzją, tak? O tym nie mówiłeś podczas pojedynku, to znaczy podczas, w sensie przed ani po. Tak naprawdę dlaczego chciałeś to zachować dla siebie?
No oczywiście przed walką nie mówi się o takich rzeczach. Przystąpiłem do walki troszeczkę ryzykując, bo no powiem szczerze, to była końcówka stycznia, a ja tak naprawdę kierując autem czułem jeszcze żebra, jak mnie bolą. No i przystąpiłem do tej walki praktycznie bez żadnych sparingów. Bez żadnych sparingów. Zaryzykowałem, uznałem, że no zaufałem sobie, zaufałem swojej sile, swojemu doświadczeniu. Tak naprawdę Kraków też blisko mojego miejsca zamieszkania, tam trenuję, tam mam dużo znajomych, dużo moich znajomych z Podhala przyjechało, więc no nie mogłem odmówić tej walki. A jeszcze to był debiut jeszcze w DSF, więc no bardzo chciałem stoczyć tą walkę.
Okej. A ta gala w Rosji, ona, DSF, ona idzie zgodnie z planem, bo szczerze mówiąc jakby tak chyba niewiele o niej się mówi, takie...
Szczerze powiem, że nie wiem, bo po swojej walce zająłem się troszkę innymi rzeczami i buduję swój klub, który będę już otwierał we wrześniu, więc właśnie ten czas tej przerwy chciałem poświęcić na to, żeby się skoncentrować u siebie na tej budowie i nie wiem tak szczerze, co tam się dzieje.
Czyli nawet nie było opcji, żebyś tam zawalczył, tak?
To znaczy gdzieś tam była opcja, kiedy bym chciał walczyć i była opcja właśnie ten czerwiec i lub po wakacjach. Wybrałem tą opcję po wakacjach, no z tego względu, że chciałem się doleczyć, jeśli chodzi o tą kontuzję i przypilnować swojej budowy, swojego nowego klubu.
A tak wracając jeszcze jakby do tego pytania, kiedy mówiłem o tym celu, potencjalnym jednym z takim celu właśnie, żeby doszło do tego pojedynku z Marcinem Różalskim, to nowy cel jest jaki? Bo nie wiem, czy powiedziałeś mi, to chyba nie.
Nie mam jakiegoś nowego celu, nie mam jakiegoś zawodnika, z którym bym chciał walczyć. Zresztą gdybym miał 25 lat, to bym chciał walczyć z tym, z tamtym, siamtym, ale tak naprawdę chcę stoczyć te jeszcze dwie walki, chcę zarobić pieniążki, które mam umówione i chcę już otworzyć swój klub, w którym będę się spełniał jako trener i bawił się sportem.
To tego życzę. Dobrej zabawy ze sportem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.